Podpięcie telefonu do ładowania jest banalnie proste. Tak samo łatwo jest z ładowaniem samochodu. Warto jednak wiedzieć, jak zoptymalizować proces ładowania, aby był szybki i ekonomiczny. Ładowanie samochodu w domu może być nawet osiem razy krótsze przy użyciu ładowarki I D Charger zamiast zwykłego przewodu podpiętego do gniazdka.
Wybierając samochód elektryczny, przygotuj wcześniej swoją własną stację paliw. W wyborze odpowiedniej ładowarki pomoże Ci internetowy sklep Elli stworzony przez Volkswagena, gdzie w łatwy sposób możesz skonfigurować i zamówić swój I D Charger, a współpracująca z nami specjalistyczna firma instalacyjna zajmie się montażem. Jeśli nie jesteś pewien, czy możesz u siebie zainstalować I D Charger, wypełnij ankietę, do której link znajdziesz pod filmem. Zobaczmy, jakie systemy ładowania możesz wybrać. I D Charger to model podstawowy o mocy ładowania do jedenastu kilowatów. W standardzie posiada kabel ładujący o długości cztery i pół metra. Cena tego modelu zaczyna się już od dwóch tysięcy dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. I D Charger Connect to inteligentna ładowarka wyposażona dodatkowo w łączność LAN, Wi-Fi oraz opcjonalnie w funkcję L T E, która umożliwia obsługę bez konieczności podłączania kabla do sieci lokalnej lub znajdowania się w zasięgu sieci Wi-Fi. W standardzie umożliwia również sterowanie za pomocą aplikacji oraz chroni dostępu poprzez dedykowaną kartę ładowania. Jest to dobry wybór dla większej ilości użytkowników w gospodarstwie domowym ze względu na możliwość zdalnego sterowania za pomocą aplikacji. I D Charger Pro to rozbudowana wersja z funkcjami dodatkowymi, na przykład obsługą użytkowników samochodów służbowych. Wyposażona w licznik energii z certyfikatem M I D, czyli systemu oceny zgodności przyrządów pomiarowych wynikający z dyrektywy Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej. Łączność z urządzeniem zapewnia sieć LAN, Wi-Fi oraz L T E już w standardzie. I D Charger Pro umożliwi Ci przegląd wszystkich sesji ładowania oraz eksport danych do formatu P D F. Zaprezentowane rodzaje ładowarek są kompatybilne z obecnymi oraz przyszłymi samochodami marki Volkswagen, ale także z samochodami innych producentów, pod warunkiem, że są one wyposażone w złącze typ dwa. Każdą ładowarkę możesz dostosować do własnych potrzeb już na etapie konfiguracji i przykładowo zamówić dłuższy przewód ładowania o długości siedem i pół metra, czy wybrać odpowiednie przyłącze elektryczne jedno- lub trójfazowe. W sklepie z akcesoriami dostępna jest również nowość. Przenośna ładowarka I D Charger Travel Basis o mocy ładowania do jedenastu kilowatów, dzięki której w podróży swoim I D będziesz mógł podłączyć się do różnych przewodów sieciowych i rozpocząć ładowanie akumulatorów. Wyposażona w panel sterujący, złącze samochodowe typ dwa oraz w przewód o długości cztery i pół metra zmieni każde gniazdo w stację ładowania.
Tak jak w przypadku samochodów spalinowych staramy się o najlepszą jakość paliwa, które wlewamy do zbiornika, tak w przypadku samochodów elektrycznych warto zadbać o właściwe ładowanie akumulatorów, by zapewnić im jak najdłuższą żywotność. Aby w pełni korzystać ze wszystkich możliwości oferowanych przez I D Charger Connect i I D Charger Pro, połącz swoją ładowarkę naścienną z kontem We Connect I D. Aby to zrobić, pobierz aplikację We Connect I D. Następnie utwórz konto lub zaloguj się do istniejącego, kontynuuj postępując zgodnie z instrukcjami podanymi w aplikacji. Rozpoczynając sesję ładowania, przytrzymaj kartę WeCharge, kartę R F I D przed czytnikiem w stacji ładowania I D Charger Connect i I D Charger Pro. Niebieska dioda w polu stanu ładowarki informuje, że ładowarka jest w stanie uruchamiania. Poczekaj, aż dioda zmieni kolor na zielony, informując o gotowości do działania. Wtedy możesz podłączyć kabel do samochodu. W polu stanu pojazdu zaświeci się zielona dioda informująca o ładowaniu się samochodu. Aby przerwać ładowanie, przytrzymaj kartę WeCharge, kartę R F I D przed czytnikiem w stacji ładowania, następnie odłącz kabel od samochodu. Pamiętaj, nie zawsze ładowanie samochodu elektrycznego do stu procent będzie najlepszym rozwiązaniem. Lepiej robić to tylko wtedy, gdy potrzebujemy maksymalnego zasięgu. Model I D jest wyposażony w funkcję automatycznego ustawiania maksymalnego poziomu ładowania do osiemdziesięciu procent. Taki poziom naładowania jest optymalny dla Twojego akumulatora.
I D Charger jest wygodny, inteligentny i dostosowany do Twoich potrzeb. Jeśli jeszcze zastanawiasz się nad zakupem samochodu elektrycznego, to zapraszamy Cię do obejrzenia pozostałych filmów, z których dowiesz się między innymi jak korzystać z planera podróży, czy poznasz najciekawsze funkcje modeli I D.
Volkswagen.